Witamy gospodarzy powiatów, pana starosta Leszka Filipkę, Filipka i panią Sylwettę Szczepanik. Witamy starostów gminy Stężyca, panią Małgorzatę Wójcik i pana Bartosza Kurzepa. Witamy serdecznie. Witamy władze gminy, pana wójta Zbigniewa Chlaściaka, panią przewodniczącą Hannę Czerska-Gąsiewska. Witamy grupy wieńcowe. Zapraszamy tutaj wieńce przed scenę w kolejności alfabetycznej, tak jak było czytane, ustawiane. Zapraszamy tutaj wieńce. Powiat, grupy z powiatu ustawiają wieńce z lewej strony. Chwileczkę grupy ustawią swoje wieńce. Powitajmy ich brawami, bo należy im się.
Dawna Polski, Tyś Królowo Maryjo, Ty za nami przemów słowo Maryjo.
Rolnicy, ogrodnicy, sadownicy, działkowicze także przynoszą owoce ziemi i pracy swoich rąk. Razem z nami pragną składać Bogu dziękczynienie za tegoroczne plony i prosić o błogosławieństwo, o sprawiedliwość i miłość, aby wszyscy mogli pożywić się tym bochenkiem ojczystego chleba.
Niechaj zatem cenny drogi na wiek wieków posiadają, za Twe łaski dziękujemy, które serce Twoje dało. W dani duszę Ci niesiemy, by Nam serce Twe kochało.
Otwórzcie wszystkie wrota, niesiemy wam chleb ze złota, plon niesiemy plon gospodarza dom. Żeby dobrze panowało, po stokorcy z męża dało, plon niesiemy plon.
Dobry dzień ci, wiosko miła, drogi domku ty i świeżo rozkwitnione pod okienkiem łzy. I świeżo rozkwitnione pod okienkiem łzy.
Przyjmijcie też bochen chleba, dzielcie równo, tak jak trzeba. Niech go każdy dziś spróbuje i nigdy nikomu go nie brakuje.
Przez ulewne deszcze i liczne powodzie wiele polskich rodzin będzie żyć o głodzie.